No dobra, słuchajcie, to tak. Co z tymi modelkami? W sensie, jak zacząć? No, w, tak naprawdę to z fotografią osób, bo modelki, modele, no never mind. No potrzebujecie osobę, wiecie, jak ktoś fotografuje e, no kwiatki, to nie potrzebuje, a z osobami zaczyna być kłopot, bo to jest trochę tak jak z proszeniem do tańca i musicie, no do tanga trzeba dwojga, czyli potrzebujecie drugą osobę, która będzie chciała, no właśnie, zaryzykować użyczenie swojej twarzy na wasze eksperymenty świetlne, jeżeli zaczynacie. I dwa, e, musi być wyrozumiała, no bo robienie zdjęć ustawianych wymaga zaangażowania. No to trochę tak jakby poszła na trening personalny, no nie? Musi chcieć e, pójść na siłkę ta osoba, w cudzysłowie, czyli na sesję fotograficzną, zobowiązuje się do tego, że podczas tego treningu będzie posłuszna, jeśli chodzi o trenera personalnego, czyli was, a no to właśnie ustaw się przy oknie, obróć w lewo, weź rękę i tak dalej, i tak dalej. I trzy, musi wam ufać, to znaczy jak już zdecyduje się na, na, na zaangażowanie, na sesję fotograficzną i e, e, zdjęcia, to że wy jesteście właściwą osobą. No i, i, i te rzeczy się po prostu tutaj muszą e, wszystkie zgadzać. No i teraz tak, jeśli chodzi o początki, no to no, kurczę, znowu odeślę do kursu Biznes z pasją, bo ja to mówię, jak, jak, jak wygląda początek i kolejne kroki, ale, ale to mogę, to mogę akurat opowiedzieć, bo, bo da się. Więc tak, zaczyna się od fotografowania znajomych z reguły, to znaczy fotografowania, ja, ja pierwszy może będę opowiadał o swoich doświadczeniach. Ja zaczynałem po prostu ludziom proponować zdjęcia, tam znajomym z pracy, e, kuzynom, e, ku, właściwie dzieciom kuzynek i tak dalej, i tak dalej. Czyli szukałem po prostu dowolnej osoby, która będzie chciała ze mną e, się pomęczyć nad zdjęciami, bo ja wiedziałem, że ja będę ustawiał, że to nie są podpatrzone zdjęcia, że nie wiem, tam gdzieś jest impreza, ja z aparatem zza drzewa tam chlast, chlast. No to chodziło mi o taką sesję, gdzie pracujemy razem nad jakimś zdjęciem. Więc u mnie na początku wszyscy oczywiście z pracy nie chcieli, więc ty aparat se kupił. Weź przestań. Ja w ogóle się na zdjęciach nie lubię, bo ludzie nie, nie modele, nie modelki. Z reguły z, teraz tak z perspektywy czasu na dwie kategorie zaliczam. Albo są to takie po prostu ekstra, super, hiper w mniemaniu e, piękne na przykład dziewczyny w pracy, które uważają, że wyglądają super i co ona będzie po prostu psuła sobie wizerunek, idąc do po prostu gościa, który chce wykorzystać jej urodę do zrobienia ładnych zdjęć, więc ona będzie się poświęcała dlatego, żeby ktoś tam zrobił. Czyli wiecie, no, osoba, która e, czyli kobieta, która słyszy miliony komplementów, to, to, to jest jeden z kolejnego miliona, milion plus jeden, gościu, który chce zrobić zdjęcie ładnej dziewczynie w walsie, tak w skrócie. Tu oczywiście pomaga zaufanie do was. Jeżeli was znają i, i lubią, no to mogą powiedzieć, nie, no dobra, ja się uśmiechnę, a ty mi zrobisz. Ale tu jest duży problem. Jeżeli one mają właśnie to takie poczucie, że są piękne, wyjątkowe, a w ogóle to kiedyś tam była miss regionu jakiegoś tam, to macie tą trudność, że jeżeli nie umiecie fotografować, to z reguły spieprzycie jej wizerunek. Zwłaszcza jeżeli od tytułu Miss regionu X do dnia dzisiejszego upłynęło wiele lat. No to ja mam takie zmarszczki. E, więc raczej polecam szukanie po osobach, które nie czują się the best of the best, tylko po prostu uważacie je za te fajne, sympatyczne, te, które będą chciały wam pomóc. Czyli szukamy osób empatycznych, potrafiących się wczuć w sytuację, że wy się próbujecie czegoś nauczyć i one mogą wam pomóc. E, no to to jest etap, nazwijmy to, próby pokonania tego kroku, kiedy kierujecie osobą. To jest cholernie ważne, bo na fotografię osoby składa się umiejętność prowadzenia tej osoby, umiejętność światła i jeszcze, jeszcze parę innych, ale te dwie główne. Czyli tak, do opanowania światła, do opanowania obiektywu, rozmywania tła, parametrów aparatu nie potrzebujecie osoby. Zupełnie. Możecie to zrobić na miśku, na bananie, na czymkolwiek, no nie? Stawiacie przy oknie wazon i testujecie na wazonie. Kupujecie głowę e, manekina plastikową, styropianową i obracacie dookoła światła, światło dookoła głowy i kombinujecie ze światłem. Nie potrzebujecie tu osoby. Osobę potrzebujecie, żeby nauczyć się współpracować. No i wtedy lepiej zacząć, taki totalnie beginner step, od znajomych. Takich, którzy was lubią, ale takich, których, uwaga, jeżeli spieprzycie zdjęcia, to nie popsujecie relacji. To jest bardzo ważne, bo wy będziecie podjarani na przykład światłem, a wiecie, tam Przemek czy Zenobia nigdy więcej będą was unikać, bo, bo zwaliliście im zdjęcie. No dobra, to to jest ten pierwszy krok, to znaczy opanowujecie podstawy aparatu, a drugi krok, opanowujecie podstawy prowadzenia osoby na sesji. I wtedy przychodzi ten, ten, ten trzeci albo drugi, zależy jak liczyć, jak już macie fundament, w sensie czujecie się na siłach, to wtedy przychodzi krok z zaproszenia modelki. No i teraz co z tym zapraszaniem? Więc znowu będę mówił na bazie swoich doświadczeń, więc nie wiem, ilu z was dotyka takie przekonanie, że nie jesteście dość dobry, dobrzy jeszcze, żeby zrobić taką sesję. Więc no ja długo w tym tkwiłem, ale z drugiej strony jest ta perspektywa tego, że jak, jak nie zaprosicie osoby, to nigdy nie zobaczycie, do, gdzie to się skończy, jakie sesje możecie zrobić. Ja wiedziałem, że osoby e, niemodelingowe, one słabo współpracują. Dla nich to jest jakiegoś rodzaju wyrzeczenie się. To jest trochę tak, jakby nie chciały ćwiczyć na siłowni, a wy mówicie, no ale chodź, ja tam spróbuję cię sztangą przygnieść i tak dalej. No zobacz, ja muszę zobaczyć, jak się sztangę trzyma, a ty po prostu, wiesz, pocierpisz trochę. To mniej więcej wygląda tak z osobami, które nie lubią pozowania, ale idą na sesję, żeby wam pomóc. A modelka, i teraz niezależnie od poziomu, modelka to jest osoba, która ona chce mieć zdjęcia, ona w drugą stronę. To jest tak jak tancerka na, e, idzie na, żeby potańczyć, znaczy dziewczyna, która chce potańczyć na dyskie, ale nie ma partnera, potrzebuje po prostu osoby, która ją poprowadzi, z którą potańczy. Więc to są, to jest za to modelki. I tu mówię nawet o tych, które nie miały jeszcze dobrej sesji, tylko po prostu chcą, żeby ktoś im zrobił zdjęcia. No i dlatego właśnie ja zacząłem szukać w modelkach, bo osoby mi znajome nie chciały mi się użyczać do tego, jak ja pracuję. I pierwsza sesja, która się odbyła jakoś tak sensownie, nie mówię, że pierwsza w ogóle, bo ta się nie odbyła, dla wszystkich wtajemniczonych wiecie, o co chodzi. E, więc pierwsza sesja, która się odbyła, byłem w niebo wzięty tym, że pracujemy na ten sam wynik, to znaczy modelce też się chciało zrobić zdjęcia, a zróbmy jeszcze tu, a zróbmy tu przy drzewie, w cudzysłowie, tam nie, nie pamiętam już nawet, czy tam drzewa były, no ale dobra, że chcieliśmy zrobić zdjęcia, jej też zależało. Nie wiem, czy kiedyś się załapaliście na, na taki etap, że chcecie pograć w jakąś grę planszową albo, nie wiem, tam na, na, na kompie i nie macie z kim pograć. Nie macie, nazwijmy to, takiego samego freaka, który by tak samo chciał jak wy, mimo że nie umiecie. Więc znalezienie modelki na tą pierwszą sesję to jest takie właśnie, taki, taki hype, jak to mówią, znaczy takie pozytywne nabuzowanie, bo w końcu macie osobę, która też chce i to jest takie wow. No, więc e, wtedy e, były to serwisy typu Max Models. No i jak taką osobę znaleźć? No i tam ten Max Models nadal działa. E, ja tam nie wrzucam już od paru lat. Tam ja się prawnie pozmieniały jakieś rzeczy, nawet chyba wykasowałem wszystkie zdjęcia z portfolio, potem się pozmieniali znowu przepisy. Generalnie chodziło o to, co na Facebooku i na każdym serwisie, że mogą wziąć wasze zdjęcie i, i wrzucić na, na główną w Interii, bo taki jest właściciel chyba teraz Max Modelsa. I, I to jest w porządku tak długo, jak nie robicie sesji płatnych albo komercji. A zdarzyło się tak, że którąś z sesji, za którą klient zapłacił, wrzuciłem do portfolio na Max Models, a ono wylądowało na stronie głównej z jakimś takim podpisem, który się nijak miał do, do zamysłu, nazwijmy to sesji i tak dalej. Był uwłaczający wręcz. W każdym bądź razie e, przestałem tam wrzucać, ale nadal uważam, że to jest świetne miejsce do tego, żeby poszukać modelek. No i teraz ja to robiłem w prosty sposób. Po prostu łaziłem po profilach osób, które mi się podobały i zostawiałem komentarz. No to jest trochę tak, jak się mówi, że E, ciężko jest podejść do, do, do e, nazwijmy to, widzicie, żeby to źle nie zabrzmiało, ale relacje buduje się w czasie. No, to znaczy ciężko jest podejść do, do, nie wiem, widzicie jakąś dziewczynę, która wam się podoba, mówię do facetów, nie wiem, pierwsza miłość, tam od, miłość od pierwszego wejrzenia i podchodzicie i kładziecie obrącz, obrączkę tam zaręczynową, czy tam jakąś na stół i mówicie tam, wiesz, wyjdziesz za mnie? No nie, najpierw to jest, że ojej, tam zagadujecie, może, może zaprosicie, postawicie kawę, potem coś, potem coś, potem coś, potem coś, a potem jest ta obrączka, nie? No to może taki przykład, ale chodzi o to, że podobnie widziałem e, relacje z zaproszeniem na sesję. Nie chodzi mi o małżeństwo, tylko chodzi mi o to, że ona jest rozłożona w czasie i ten czas zaczyna się od, nazwijmy to, poznania się poprzez komentarze, czyli zostawiałem komentarze, obserwowałem i, dostawa- i, i zostawiałem jakiś tam ślad po sobie, po prostu. To mi zajęło bardzo dużo czasu, tam znowu już nie pamiętam teraz ile w kursie mówię, <laughs> ale, ale generalnie jest tak, że e, po pewnym czasie, jeżeli wrzucacie zdjęcia kuzynki, dziecka i tak, i tak dalej, ale coś robicie, w końcu wchodzicie, teraz uwaga, wchodzicie na etap, gdzie to, co mówiłem z tą osobą, że empatyczna osoba powie, chcę mu pomóc, w porządku gość, czyli zaufanie, nie? Tylko że ten pierwszy etap to było na znajomych, które nie chcą pozować, nie lubią pozować, nie umieją pozować, a tu mówimy to, że to budowanie relacji było w stronę modelek, z zamiłowania, z zamysłu, czyli w stronę osób, które będą chciały pozować. Więc jeżeli pozostawicie odpowiednio dużo komentarzy, zbudujecie relację, to w końcu macie te dwie pieczenie na jednym ogniu. To znaczy macie osobę, która chce na zdjęcia i na tyle empatyczną traficie w końcu na taką, która powie, okej, pomogę mu, albo z tym bym chciała spróbować, bo czuję, że jest w porządku. Nawet jeżeli razem zaczynacie, znaczy jeżeli nie macie żadnej profesjonalnej sesji. Wtedy spotykacie się na sesji. I ważny był ten krok pierwszy, macie opanowany aparat, podstawy, bo bez tego spieprzycie temat. Ciężko jest współpracować z osobą, jak zgubicie się w aparacie. No, to, to są takie początki z modelkami. E, a gdzieś tam dalej e, są jeszcze dwa hintsy. E, pierwszy to jest taki, że idziecie na warsztaty. Płacicie za to, żeby zobaczyć, jak to robi prowadzący warsztaty i też otrzaskać się o innych uczestników. To jest też ważne. W sensie macie inne osoby, które są na podobnym z reguły etapie, trochę bliżej, trochę dalej, ale jesteście na warsztatach i widzicie prowadzącego, widzicie modelkę, jak to wszystko działa, jak to jest robione i do tego jeszcze macie ludzi obok i widzicie, że nie jesteście sami. Mówię tak naprawdę o tych początkach, początkach. Więc to bardzo pomaga, takie, do, dostaje się takiego kopa, no, że okej, to nie jest kosmos, to się da zrobić i tak dalej i tak dalej. No, to to byłby drugi etap, to znaczy warsztaty.
Znowu trochę wrócę do tematu, który cały czas gdzieś mi się tam w środku kręci, to znaczy e, e, o, czekajcie, teraz przepraszam, przerwa i teraz, teraz pytanie do Project Rocks. Przeczytam wam pytanie. Słuchajcie, szukam magika, który doszukuje, dosztukuje mi pałąk do parasolki Profoto. I ja się tak zastanawiam. Ostatnio gadałem z jednym z patronów. Słuchajcie, ta fotokawka to jest jakiś, nie wiem, ten, tak się zastanawiam, to jest jakiś, nie wiem, e, kanał Allegro, sklepowy. Po prostu jak widzę osoby, nie wiem, mam wrażenie, Project, że jesteś, ja cię pierwszy raz widzę na czasie, na czacie. Wbijacie po prostu niektórzy na ten, myślicie, że to jest taki, wiecie, o super kanał, tutaj sobie od, poszukam, wiecie, lepsze niż do Google'a pytanie, a potem chlast i, i znikają osoby. Mogę się mylić oczywiście, ale już mnie parę razy wytrąciły z, z równowagi komentarze, gdzie e, to jest trochę tak, słuchajcie, foto, formuła fotokawki dla wszystkich niewtajemniczonych, to jest trochę tak, siadamy sobie przy stole i, i gadamy. No ja gadam. Ale jak ktoś wbiega, wali pięścią w stół i mówi, słuchajcie, bo ja szukam obiektywu dwanaście pięćdziesiąt, ktoś coś gdzieś coś i wypada. O co kuźwa chodzi? Uszanujcie, że tutaj się toczy jakaś dyskusja. Więc nie kumam takich pytań, tak jak mówię, jestem rozsierdzony pytaniami, czy na Instagramie ktoś do mnie napisał, Zieniu, ostatnia szansa w tobie, tylko ty możesz mi doradzić. Do Nikona D pięć dwieście, kabel do T D R-u to jaki? Odpisałem, mówię, serio? Ostatnia szansa? Pytałeś w sklepie, który sprzedaje kable do T D R-u? Nie wiem, czy rozumiecie, że potrafię się wkurzyć na takie rzeczy, bo mnie to cholernie kuźwa denerwuje. To jest <laughs> serio. E...
I to się dubluje.
I teraz wam powiem jeszcze a propos tych wszystkich takich negatywnych komentarzy pod fotokawkami na zasadzie nic konkretnego, e, wpadłem poszukać, bo tytuł mnie tutaj e, chwycił i szukam i szukam i kuźwa czterdzieści minut się nie doczekałem, aż w końcu się pojawiło coś o T D R-ze na przykład. I fajną analogię mi kiedyś dał e, e, Misiek, taka ksywka Misiek z roboty. On mówi tak, on jest takim sauniarzem, to znaczy jak idzie do sauny, to idzie na, teraz nie pamiętam, dwadzieścia minut, jakoś tak, że ustawia temperaturę dobrze, e, ustawia temperaturę. Dobra, Project mówi, że nie, nie jesteś z tych, okej, dobra, to przykładowo, ja nie wnikam teraz w dyskusję, ale teraz tak, on idzie do sauny, ustawia sobie tą temperaturę, no i siedzi dwadzieścia minut, czy tam ile wypada, nie pamiętam. Wchodzi w szesnastej minucie, wchodzi jakiś gościu, otwiera drzwi, chłodno, chlast, chlast, wodę, chlast, chlast, pff, para wali, temperatura skacze tam plus dziesięć stopni czy coś tam i wychodzi.
I on mówi, kuźwa. Mówi, takich to ja nie znoszę. Wlazł, nagrzebał z tą temperaturą i powiedział, że mu nie pasuje, wyłazi. Więc tak odbieram, serio, większość tych komentarzy, jak ktoś po prostu, wiecie, ładuje się tam w sto iks fotokawkę, tak od po prostu trafił. I pierwsze co to zostawia komentarz typu za zimno w tej saunie, wypadam. A ja mam z tym żyć teraz. Także jakby z jednej strony rozumiem, e, ale gdzieś tam, wiecie, no to znowu podziękowania dla patronów, bo patroni to mi zawsze tam potem, wiecie, tam jakąś sympatyczną, e, sympatyczną kontrę dadzą, no, żeby mnie histeryzował. <laughs> więc, więc spokojnie. E, Okej, to teraz czekajcie, wracam teraz do, do tematu e, e, modelek. Więc to był taki przeskok, jak to typowo w fotokawkach. E, więc pierwszy etap to jest fundamenty, sprzęt i oświetlanie banana, że tak powiem. Drugi to jest e, znajomi, znajome, na których trenujecie współpracę z już okiełznanymi parametrami, w cudzysłowie. Trzeci to jest, możecie iść na warsztaty. I mówię, co, właśnie cofnąłbym się tutaj a propos inwestycji w swój rozwój. Tak całościowo. Po cholerę wam aparat i obiektyw, jeżeli nie umiecie go używać. Po cholerę wam super sprzęt, jeżeli nie wiecie, co możecie z, zrobić podczas sesji, czyli jak prowadzić osobę, lub podczas retuszu. E, ostatnio gadałem z Dominikiem z I S O i on mówi, że czasami po prostu się nóż w kieszeni otwiera, jak widzi osoby, które mają pięćdziesiąt tysięcy w sprzęcie, a pracują na taniej matrycy. I mówi, że ty nawet nie widzisz efektu taniej matrycy monitora. E, że ty nawet nie widzisz efektu tego, ile kasy wydajesz w sprzęt. Więc chciałbym wam ten tak jeszcze raz podkreślić, że inwestycja w swoją pasy, pasję obejmuje nie tylko nowy obiektyw, nie tylko e, kartę, tylko również wiedzę. Więc tam wiecie, rozejrzyjcie się za tym, bo zawsze jest ten koszt utraconych korzyści. To znaczy, a co się stanie, jeżeli nie wyłożycie kasy na wiedzę, na, nie wiem, soft do retuszu, tak? Bo tam też są osoby, które uważają, że zdjęć nie warto w ogóle retuszować. Wiecie, wszystko się robi w puszce. Tam ostatnio widziałem dyskusję na jednej grupie, chyba nikoniarzy, odnośnie zdjęć z podwójną ekspozycją. Czy aparat, chcę kupić lepszy aparat, który da mi podwójną ekspozycję. Ja tam, w, wiecie, że możecie dwie klatki na jednym, on po prostu ekspozycję sobie dobrze dobiera. Mówię, a nie możesz zrobić tam w Photoshopie? Nie, bo to już nie to samo i tak dalej. Więc szanuję to, że osoby mają, e, mają swój warsztat, jakoś chcą podejść do, do robienia zdjęć, ale też nie rozumiem tych, którzy się tam po prostu boksują ze światem, że e, Powstanie zdjęcia to jest bardzo dużo składników i to nie jest tylko aparat, ale to jest też jakiś tam cyfrowa ciemnia, to jest jakiś proces, to jest jakaś wiedza i tak dalej. No dobra. I teraz e, e, macie te dwa etapy, wracam do modelek, znowu się kręcę. I jeszcze jest trzeci i o nim mówiłem ostatnio, to jest projekt własny, czyli e, projekt własny, w który inwestujecie, zależnie od etapu, ale e, Paweł, Pawłowi odpowiedział Karol bardzo prosto, to znaczy zapłać modelce. I uważam, że w pewnym momencie to jest tak, że jeżeli rozwijacie swój warsztat i jeżeli czujecie się odpowiednio mocni w sprzęcie i, i parametrach i tak dalej, to przychodzi czas, żeby zapłacić modelce i zrobić coś po swojemu. I wtedy stawiacie się w roli płacę, to wymagam. Oczywiście wszystko jest dogadane, wszystko jest e, w cudzysłowie spisane, że to nie jest taka sytuacja, że modelka... Czekajcie, mi telefon mi się zgrzał. Że to nie jest taka sytuacja, że wy płacicie modelce za sesję, a ona mówi, no dobra, to ja bym chciała takie, takie i takie i oddaj mi za tydzień, czyli ona jest w roli klienta. Wtedy ona powinna płacić. Chodzi mi po prostu o sytuację dobrze dogadaną, że bierzecie modelkę, która wam gra do pomysłu, ale też taka, która jest, nazwijmy to, do dogadania, a nie taka, że wiecie, że po prostu zapłacicie, tam jeden z patronów mówił, zapłacił, a czuł się po prostu, że realizuje komuś sesję, w sensie na zamówienie kogoś, a nie dla siebie. Więc to wszystko warto, żeby było dogadać, no ale pamiętajcie, pracujemy z ludźmi, a jak pracujemy z ludźmi, to wychodzą różne, różniaste rzeczy. A teraz mi się przypomniało, ktoś ostatnio powiedział, że fotokawka to jest trochę wiedzy, trochę fanu, trochę opierdalu. <laughs> No więc tak, więc chyba tak, chyba w formule jest zawsze trochę opierdalu, tam zawsze tak kogoś, <laughs> kogoś opierdziela. E, no dobra, więc kiedy warto zainwestować? Jak czujecie się mocni i, e, i e, mówię w tych fundamentach i macie przećwiczone rzeczy, bo albo macie dużo kasy. Przepalenie kasy jest bardzo proste. Jeżeli ktoś ma dużo gotówy, to właściwie mógłby wręcz od tego zaczynać. Znaczy po prostu bierze dobrą modelkę i na niej ustawia. Zamiast na bananie to ustawia po prostu światło już na modelce. Można tak robić. Ale ja zawsze czuję, że to są takie koszty, wiecie, że taka osoba, której spierdzielimy zdjęcia, a ona się poczuje trochę jak ten banan na sesji, na zasadzie, że my nic nie umiemy i wszystko ustawiamy, nie jesteśmy przygotowani, no to, to ona po takiej sesji będzie miała właśnie takie przekonanie, sprzedałam się, w sensie <laughs> byłam bananem. Kumacie, o co chodzi. Jakby ktoś was wziął na sesję, zapłacił, a wy nic nie macie robić, tylko naciskać przycisk, taki, który mogliby spacją zrobić, to też się poczujecie wykorzystani, nieważne jaka byłaby kasa. Także kasa to jedno, ale dwa, wiecie, takie poczucie, że przyszedłem powspółpracować dla swojej, swojego kunsztu. No nie wiem. No dobrze. Dobra, ale Paweł pisze, że pisze o, o tym w wiadomości do modelek, a i tak kontakt zerowy. No, to kiedy modelki mogą was zlać? Um,
To nie, żeby się nie pogubić.
No nie wiem, za szybko obrączkę kładziecie, w cudzysłowie, na ten stół. E, czyli pierwsze pytanie do modelki jest: hej, słuchaj, sesja, nie wiem. E, albo brak zaufania, to znaczy znowu sytuacja z trenerem personalnym. Jeżeli zagadalibyście osobę, sadełko mamy, teraz spróbuję zbudować jakiś dobry przykład. Mamy sadełko, jesteśmy ubrani w drelichy i podchodzimy do, do osoby, gdzie możemy podchodzić? No, w galerii handlowej tuż przy siłowni. Podchodzimy do osoby, mówi, ja jestem trenerem personalnym, chodźbym ci trening zrobił i ja ci zapłacę, <laughs> bo chcę poćwiczyć, no nie wiem, nowy, no, nowy ten styl prowadzenia sesji indywidualnej treningu. Nie ma zaufania, więc jeżeli nie macie nic w portfolio i próbujecie zaczepić modelki, no to słabo, to wtedy, no wtedy kiepsko. Sytuacja taka, że, że nie macie portfolio, w ogóle nie wyglądacie na tego trenera personalnego, czyli w ogóle nie wyglądacie na fotografa, nic w portfolio, żadnej strony, żadnego fanpage'a, żadnego, no, ni, nic, po prostu nic. I nie spędzacie nic na tym świecie fotograficznym, znaczy nie widać żadnego śladu, że w ogóle się fotografią interesujecie, żadnych lajków, żadnych komentarzy na forach i tak dalej i tak dalej. No to nie ma zaufania. Znaczy ciężko powiedzieć, że jesteście fotografem wtedy, wiecie, nie? Ja nie mówię, Paweł, że to o tobie, tylko mówię, bo ty nawet profilowe masz fotograficzne, ładnie oświetlone, więc spędzony z wami plus kasa za zapłaconą sesję, to jest coś, co one w ogóle biorą pod uwagę. No. Zobaczcie, że fotograf tak naprawdę poza kasą nie ponosi kosztu. No. Żadnego kosztu nie ponosicie. Teraz tak sobie uzmysławiam sam sobie. Modelka ponosi koszt, bo jeżeli pomyślcie o takiej sytuacji, idziecie na sesję, a modelka robi wam backstage'owo zdjęcia w bardzo niekorzystnej sytuacji. Nie wiem, drapiecie się tam po, po plecach, no. E, półprzymknięte oko, trzeci podbródek i tak dalej. I teraz jakby sytuacja jest taka, że ona po sesji, ona, ona to wrzuca w swoje insta, Instagramy, gdzie ma tam pięć tysięcy followerów. Nie ma tego. Nie, nie ponosicie kosztu utraty wizerunku, no nie? A, albo chyba, że ona wtedy po prostu, nie wiem, transmisję live z sesji wrzuca do innych modelek. O, teraz popatrzcie sobie na taką sytuację. Staram się znaleźć te koszty. Powiedzmy, że obowiązkowo, tak jak wy zostajecie ze zdjęciami, które możecie opublikować, czyli ze zdjęciami w domyśle również złymi, takimi, które popsują wizerunek modelki.
Ona może opublikować zdjęcia was nie radzących sobie na sesji na fora modelingowe i mówić, uważajcie na Zdziśka, tak sobie nie radzi, nie polecam, nie? Bo to jest to hasło, które ona czuje, jeżeli wy wrzucicie niekorzystne zdjęcie. No więc pomyślcie sobie, jak zminimalizować takie ryzyko z jej strony. Kasa to nie wszystko. Jeżeli ona przez to, że zarobi u was, nie wiem, x set złotych, powiedzmy, ale pokaże świat, a wy ją jeszcze dumnie oznaczycie i potencjalni klienci komercyjni inni powiedzą, o nie, to ona tak naprawdę wygląda. Uff, a miał być deal życia.
Zamrozić.
Sorry, bierzemy inną. Więc to jest, to, to jest ten koszt. Dobra, poczytam sobie wasze komentarze teraz.
Batoniki czy coś tam takiego nie psującego się, to możesz wysłać produkty na test. A jak
Dziewczyny fotografki mają łatwiej? No w kwestii zaufania, tak.
mrożona malina. I co ja z tym zrobię? W worku dwudziestopięciokilowy. Albo te zupy gotowe.
To jest średnio wymiana na
Dobra, no to co?
A wiesz co, wiesz co, detektory rentgenowskie jest, ja mam, że to jest poniżej dziesięciu zapytań w miesiącu.
Przemysłowe detektory rentgenowskie.
Tak. Więc ja myślę, że musimy wykluczyć od zapytań detektory rentgenowskie. Czyli zostawić, ale też
A detektory rentgenowskie jest więcej, prawda?
Tak, tak. Też jest mało, ale jest więcej.
No dobra, słuchajcie, tam tak te, dzisiaj, dzisiaj na, na telefonie, więc mi się ciężko nawet te komentarze czyta.
To jest za długie.
E, wiecie, telefon daleko, wzrok nie ten.
To jest za długie.
No. E, hmm, hmm. Dobra, coś jeszcze? Zobaczę tam w te questiony.
Ale detektory rentgenowskie i przemysłowe też się nie tylko, że będzie
Powiem wam, że nie wiem co, ale Starbucksowej kawy nie lubię. McDonaldowa jest ok. W Nero mi bardzo smakuje, ale w Starbucksie zwykła czarna kawa jest po prostu jakaś taka...
Żeby to ludzie wiedzieli.
O. Dobra, dzisiaj suchara żadnego Google'a nie będzie, bo telefon zajęty. Ale wam wysłałem na newsletterze jakimś e, ostatnio. <laughs> Przeczytam dla tych, którzy nie są na, na newsletterze. E, e, Henryk, e, jakie jest drugie prawo Newtona?
Tak, tak, teraz rentgenowskie
Ty, Misiek, ja studiuję fizykę, a nie prawo.
pełna ochrona patent,
Kontrola żywności. Dobra.
Badumc. No dobra. Słuchajcie, to dzisiaj tyle z tych porad. Chciałbym, chciałbym wam serio tak na koniec polecić jeszcze raz te moje kursy. Zobaczcie, ile rzeczy ja wam mówię, odsyłam do kursu, odsyłam do kursu. Więc jeżeli ktoś myśli o takim podejściu, w sensie inaczej, jeżeli macie podstawy opanowane, to znaczy czujecie, że dobrze robicie zdjęcia, a brakuje wam tego pójścia dalej z marketingiem, z, z e, sprzedażą, ale też z takim świadomym budowaniem portfolio. Niezależnie, czy za tym kryje się kasa, czy nie. No to zerknijcie sobie na ten mój kurs Biznes z pasją. Jak ktoś tam będzie, ostatnio była promocja, ale jak ktoś, że tak powiem, ze spóźnionych akurat na ten kurs, to jeszcze mogę wam jakiegoś tam kupona przygotować. Więc napiszcie do mnie z tym, jeżeli ktoś po prostu czuje, że mu się to przyda. Zerknijcie tam na ten program, no tam jest sporo tego. Nie pamiętam ile godzin. Dużo.
Bo ja kiedyś robiłem kampanię na książkę.
E, no, tak.
I tam ceny były zawyżone.
To, to, to bardzo polecam.
Maszynę.
E, lub, lub weźcie sobie na kartce, zróbcie podsumowanie, ile jeszcze czasu minie, zanim tam, nie wiem, zbudujecie taką świadomość, jak się zabrać do sesji porządnie, takich kolejnych.
Pojechałem do miałem
I co was to będzie kosztowało? Bo mi kiedyś takie ćwiczenie kazali zrobić, nie? No dobra, Zienkiewicz, weź ty na kartce wypisz, co stracisz w perspektywie pół roku, roku, jeżeli nie kupisz czegoś tam. Nie chodziło o kurs, chodziło o co innego. Tam chodziło akurat o sprzęt. Mówi, co ci może wypaść tak naprawdę? No i okazało się, że to było całkiem niezła kasa i nowe możliwości. I w końcu wydałem te pieniądze. No dobra.
Tak sprzedałem.
E, tak was trochę cisnę, bo, bo w sensie cisnę e, odnośnie inwestowania w wiedzę, bo e, ja też parę błędów popełniłem i jednym z błędów było odkładanie e, wiedzy na później. W sensie, że ona przyjdzie z czasem. Przecież ma, są darmowe rzeczy, darmowe tutoriale, darmowe poradniki, darmowe rzeczy. No, a to się potem zemściło w postaci chyba około dwóch lat e, utraconych.
Tak. I to wiesz.
Ja z tego jakoś zbudowałem korzyść, znaczy przez te dwa lata e, właściwie ja teraz oddaję te moje doświadczenia iścia własną drogą, w sensie w postaci właśnie kursów, że to wszystko, czego musiałem się uczyć e, chodząc, zamiast, nie wiem, że mnie ktoś podwiózł,